Stanisław Michalkiewicz opowiada m.in. o powołaniu kartelu importerów ropy naftowej, negocjacjach w sprawie odblokowania środków z Funduszu Odbudowy czy Komisji Weneckiej.
Proszę Państwa, 5 grudnia został utworzony w Unii Europejskiej, to znaczy Unia Europejska utworzyła kartel importerów rosyjskiej ropy transportowanej drogą morską. Warto zwrócić uwagę, że ta zmowa kartelowa nie obejmuje ropy transportowanej, tłoczonej rurociągami do zachodniej części Europy i do Europy Środkowej, między innymi do Polski. Nie obejmuje też gazu, który tłoczony jest gazociągiem przebiegającym przez Ukrainę, z którego Ukraina też ten gaz rosyjski czerpie z obrzydzeniem, co prawda, ale jednak. No a poza tym Węgry i Słowacja. Więc <clears throat> zmowa kartelowa obejmuje tylko ropę transportowaną drogą morską. No i ustalona została cena 60 dolarów za baryłkę. Tę decyzję bardzo skrytykował ukraiński prezydent Zełenski. Powiedział, że jest śmieszna. Podobną, bo on by proponował, żeby, podobnie jak polski rząd wcześniej proponował, że nie 60 dolarów, a 30 dolarów. No ale niezależnie od tego, że prezydent Zełenski tę wysokość kwoty skrytykował, to prezydent Biden jej nie skrytykował, przeciwnie, wygląda na to, stwarzał wrażenie, jakby mu się podobała. W związku z tym myślę, że jednak ta opinia będzie decydująca. No i polski rząd też się zgodził na tę kwotę 60 dolarów za baryłkę. Nie wiadomo jeszcze, jak Rosja na to zareaguje. Rosja, ponieważ przygotowania do tej zmowy kartelowej trwały dosyć długo, no i tam nie były wcale utajnione, więc Rosja w dniach ostatnich, to znaczy nie tyle w dniach, może co w tygodniach ostatnich, kupiła 100 tankowców, w tym niektóre takie super tankowce zdolne do przewożenia 2 milionów baryłek ropy jednorazowo, więc widać, że Rosja się do czegoś przygotowuje. Bardzo możliwe, że do różnych form sprzedawania tej ropy na rynkach światowych, no bo poza Unią Europejską, poza Australią, poza Japonią, czyli państwami w jakiś sposób i Koreą Południową oczywiście, uzależnionymi od Stanów Zjednoczonych, to inne państwa do tej zmowy kartelowej nie przystąpiły. Przeciwnie, niektóre, jak na przykład Indie, które są bardzo dużym odbiorcą rosyjskiej ropy, oświadczyły, że one będą tą rosyjską ropę kupowały. Ciekawe, kiedy i w jakim stopniu ta decyzja o utworzeniu kartelu wywoła jakieś turbulencje na rynku paliwowym w Europie i w ogóle na świecie. Jak na razie cena jest trochę wyższa rynkowa. Jeśli dobrze pamiętam, to w dniu ustanowienia tego kartelu cena rynkowa ropy wynosiła 88 dolarów tam z hakiem za baryłkę, więc trochę wyższa jest. No ale być może, że się zmieni i że ta zmowa kartelowa będzie odpowiadała cenie rynkowej. No to zobaczymy. W każdym razie rozpoczyna się nowy etap, że tak powiem, wojny ekonomicznej z NATO i w ogóle państw uzależnionych od Stanów Zjednoczonych, wojny ekonomicznej z Rosją, której wynik oczywiście, jak to wynik każdej wojny, jest jeszcze nieznany. Wiadomo, jak ona się zaczęła, że się zaczęła 5 grudnia, no a kiedy się skończy, w jaki sposób się skończy, tego oczywiście nie wiemy. Proszę Państwa, podobnie jak nie wiemy, kiedy skończą się negocjacje, jakie pan minister prowadzi, pan minister do spraw europejskich prowadzi w Brukseli z Komisją Europejską w celu odblokowania funduszy unijnych z Funduszu Odbudowy dla Polski. Jak wiemy, te fundusze zostały w ramach szantażu finansowego niemieckiego zablokowane. No i tam jednym z warunków jest przywrócenie praworządności. Na razie to się rozpoczęło przywracanie praworządności przywróceniem przez niezawisły, oczywiście niewątpliwie, Sąd Najwyższy pana sędziego Igora Tulei do orzekania, bo pan sędzia Tuleja był odsunięty, był zawieszony w orzekaniu, co sprawiało mu niewymowne katiusze, no ale został przywrócony do orzekania i teraz będzie orzekał ku chwale praworządności ludowej. Proszę Państwa, ale sędzia Tuleja to dopiero początek, to jest jaskółka, która nawet nie czyni wiosny, bo negocjacje, jakie pan Szynkowski vel Sęk prowadzi w Brukseli, polegają na tym, że on wyjaśnia Komisji Europejskiej sprawy, które Komisja Europejska zna co najmniej tak samo jak ona, może nawet lepiej od niego, no a potem ustępuje i ustępuje aż do ostatecznego zwycięstwa. Kiedy to zwycięstwo nastąpi, tego nie wiemy. Na razie środki z Funduszu Odbudowy są zablokowane, no ale do Berlina wybrał się 7 grudnia wielce czcigodny pan Arkadiusz Mularczyk, wiceminister spraw zagranicznych, żeby tam porozmawiać z rządem niemieckim w sprawie reparacji wojennych. No i porozmawiał. Z tego, co powiedział po zakończeniu tych rozmów, bo już się rozmowy zakończyły, rząd niemiecki nie udzielił mu jasnej odpowiedzi. To znaczy, że prawdopodobnie udzielił mu odpowiedzi wymijającej. Jaki charakter miała ta odpowiedź wymijająca, tego nie wiemy. Być może przybrała formę pytania, od kiedy pan minister Mularczyk ma te objawy. No ale nie uprzedzajmy faktów. Być może, że treść tej wymijającej odpowiedzi zostanie nam objawiona. W każdym razie wygląda na to, że rząd dobrej zmiany ma trudności finansowe. Zebrało się w związku z tym 7 grudnia Biuro Polityczne Prawa i Sprawiedliwości, żeby omówić sytuację i podjąć środki zaradcze, bo tam z kręgów zbliżonych do rządu zaczęły dochodzić fałszywe pogłoski na miasto, że no, idziemy na zderzenie czołowe ze ścianą w sprawach finansowych. Tymczasem komunikaty zarówno rządu, jak i niezależnych mediów rządowych są bardzo optymistyczne. No, trudno się dziwić niezależnym mediom rządowym, skoro w projekcie budżetu przyszłorocznego rząd dobrej zmiany przeznaczył dla nich 2 miliardy 700 milionów złotych. No każdy by w tej sytuacji optymistyczne prognozy snuł, jeżeli tylko ma nadzieję, że coś z tej ogromnej kwoty tam kapnie i dla niego. Proszę Państwa, ale wszystko się może rozstrzygnąć w zupełnie innych kategoriach, dlatego że 12, grudnia Zapowiedziane jest głosowanie wniosku o wotum nieufności dla ministra Ziobry. Jak wiadomo, to taka tajemnica Poliszynela jest, że między ministrem Ziobrą a panem premierem Morawieckim trwa wojna już na noże, na całego. No i tu ostatnio nawet naczelnik państwa został przeciągnięty na stronę premiera Morawieckiego na którymś ze spotkań, jakie odbywa ze swoimi wyznawcami tam w głębi Polski. Naczelnik państwa powiedział, że wobec linii premiera Morawieckiego nie ma alternatywy. O, to już pewna tradycja się robi świecka u nas, dlatego że podobnie mówił premier Tadeusz Mazowiecki, że wobec planu Leszka Balcerowicza nie ma alternatywy. No i powtarzały za nim wszystkie media głównego nurtu z Gazetą Wyborczą na czele. Zobaczymy, jak teraz będzie, czy Gazeta Wyborcza też się do tego chóru przyłączy, czy jednak się nie przyłączy, dlatego że Gazeta Wyborcza raczej z naczelnikiem państwa nie sympatyzuje. Jeżeli z kimkolwiek sympatyzuje, to raczej z nieprzejednaną opozycją, chociaż też traktuje ją przez papierek. No i proszę państwa, 12 grudnia może się rozstrzygnąć, jak to pisze poeta, dziś <laughs> sprawdzę, czym wszechmocny, czylim tylko dumny. No i bardzo możliwe, że jeżeli minister Ziobro polegnie w tym starciu, no to może się załamać większość parlamentarna, dlatego że Solidarna Polska liczy 20 posłów, znaczy Solidarna Polska ma 20 szabel w Sejmie, 20 posłów, więc gdyby tak tych 20 posłów odstąpiło czy wystąpiło na znak protestu ze Zjednoczonej Prawicy, no to wtedy mielibyśmy do czynienia albo z rządem mniejszościowym, który zdolny byłby do administrowania kryzysem, być może nawet celowo byłby taki pozostawiony, żeby go nieprzejednana opozycja mogła w tej postaci szarpać za nogawki, albo nawet ze zmianą rządu, jeśli oczywiście nieprzejednana opozycja by się jakoś skrzyknęła, żeby przynajmniej przed wyborami sklecić jakiś rząd.
Udelektowana tym chyba byłaby najbardziej pani Marta Lempart, która już tak się stęskniła za jednolitym Volksfrontem nieprzejednanej opozycji, która by obaliła znienawidzonego naczelnika państwa, że wyznała, że w oczekiwaniu na ten moment chce jej się jednocześnie i rzygać, i płakać. No jak tak, to na pewno w szeregach nieprzejednanej opozycji rozbudzi się taka empatia w stosunku do pani Marty Lempart. No i święta Bożego Narodzenia możemy już mieć święta Bożego Narodzenia, możemy już mieć zupełnie inną sytuację polityczną niż obecnie.
Chciałem wrócić jeszcze do Komisji Weneckiej, genezy jej powstania, zawołania do Polski. Ponieważ nie wszyscy może wiedzą, że Komisja Wenecka nie została pierwsza zaproszona przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych, tylko 3 tygodnie wcześniej została zaproszona przez 9 organizacji pozarządowych, między innymi Fundację Batorego, Fundację Helsińską, no i tak dalej, no przeważnie związanych no, z Sorosem. Natomiast 22 grudnia została udzielona tym organizacjom odpowiedź odmowna. Na drugi dzień lub w tym samym dniu Ministerstwo Spraw Zagranicznych wystosowało zaproszenie, czyli jakby natychmiast ustosunkowało się do tej odpowiedzi, ponieważ organizacje nie były uprawnione według prawa europejskiego do występowania o to. I dlaczego wracam do tego? Ponieważ wiemy, że no, na arenie tutaj europejskiej, międzynarodowej Polska jest w tej chwili jakby postrzegana, no, przykładowy pokaz, jak należy tresować państwa w Europie, można tak w skrócie powiedzieć. Czy zasadne jest teraz postawienie pytania, no może z takiej historii spiskowej, czy PiS w jakiś sposób uczestniczy w tym no, jakby poniewieraniu, wystosując to zaproszenie, czy można powiedzieć, że jest to dalszy ciąg groźby Isaaca chyba Singera, który mówił o poniewieraniu Polski na arenie międzynarodowej. No i to też wiąże się z tą doktryną Bismarcka, czy polityką Niemiec, ponieważ no jak pan redaktor powiedział, że są zainteresowani powstaniem Armii Europejskiej. To też przemknęło jak mrugawica. Pan prezes Kaczyński miesiąc czy pół roku temu, już nie pamiętam, też wystosował taki apel, nie apel, tylko w jakiejś wypowiedzi, że jest konieczność powołania Armii Europejskiej. No, czy jest zasadne tutaj jakieś powiązanie, czy to daleko idąca taka jakby interpretacja?
Wielokrotnie. Proszę pana, wydaje mi się, ja jestem też zwolennikiem teorii spiskowych, ale wydaje mi się tylko, że pańskie sugestie są zbyt daleko idące. Bardziej prawdopodobnym wyjaśnieniem jest to, że Prawo i Sprawiedliwość robi te rzeczy bez swojej wiedzy i zgody.
Znaczy nieświadomie. To nie jest dobrze, ale no, uprzejmie zakładam, że tak jest. Rzeczywiście zaproszenie Komisji Weneckiej przez pana ministra Waszczykowskiego było dla mnie niepojęte. On tego wcale nie musiał robić. I zrobił to. Zrobił to zupełnie, znaczy tak jakby sobie strzelił w stopę. Co więcej, pan minister Waszczykowski robi i różne inne gorsze rzeczy jeszcze. Znaczy gorsze może nie, ale też dziwne. Niedawno pojechał do Kijowa i tam oświadczył, że będziemy poszukiwali prawdy w sprawie tragedii wołyńskiej i nie wykluczył nawet, że znajdziemy prawdziwego sprawcę. Państwo się śmieją, ale ta deklaracja pana ministra Waszczykowskiego nastąpiła zaledwie półtora tygodnia po uchwale podjętej przez polski parlament, który nie miał wątpliwości co do tego, jak prawda wygląda i kto tutaj jest odpowiedzialny za to. Więc deklaracja pana ministra Waszczykowskiego była zdezawuowaniem polskiego Sejmu w obcej stolicy, w stolicy obcego państwa. Ja nie wiem, ale wydaje mi się, że pan prezes Kaczyński powinien się zastanowić nad dalszym pozostawaniem pana ministra Waszczykowskiego w rządzie, bo jak słusznie zauważył ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski, od tego, że pan minister Waszczykowski zapuścił sobie brodę, to rozumu mu nie przybyło. Proszę bardzo.
Ja chciałam zadać pytanie takie bardzo ważne.
Zapraszamy autografy książki. Ostatnie pytanie?
No, jest.
Ostatnie pytanie w takim razie, potem autografy książki. Bardzo proszę.
No chciałam właśnie powiedzieć, że jestem bardzo zaniepokojona tą całą sytuacją w Polsce, bo jesteśmy bardzo podzieleni. A pan nam tu przedstawił taką przyszłość po prostu trochę w czarnych barwach, więc jeżeli my będziemy tacy podzieleni, to po prostu jesteśmy zgubieni jako naród. Czy pan miałby jakiś pomysł na to, jak my mamy się pogodzić, czy na przykład jeżeli tą katastrofę smoleńską tam rozkminią i będzie prawda, wyjdzie na jaw, to czy to będzie jakiś pretekst, czy jakaś dobra propozycja do naszej zgody narodowej?
Proszę pani, myślę, że jest jeszcze gorzej niż pani myśli. Tak, tak, bo pani uważa, że ten antagonizm, który pani tak... Tak, tak, nie, to nie jest naiwne pytanie, bardzo dobre, tylko wydaje mi się, że pani mimo wszystko jest optymistką. Państwo wiecie, jaka jest różnica między optymistą a pesymistą. Pesymista powiada, już gorzej być nie może, a optymista mówi, może, może.
<laughs> Także pani jest optymistką. Powiem tak, bo pani uważa, że ta wojna polityczna to jest rezultat jakichś przyczyn incydentalnych. Jeżeli te przyczyny usuniemy albo pozbawimy ciężaru gatunkowego, to właściwie znowu wszystko się zakończy wesołym oberkiem. Otóż wydaje mi się, że jest gorzej niż pani myśli. Moim zdaniem nie istnieje już jednolity naród polski. Nie istnieje już jednolity naród polski, bo żeby mówić o jednolitym narodzie, to musi być powszechnie akceptowany jakiś przynajmniej jeden ideał. Już tak nie jest. Już tak nie jest. Dlaczego? Otóż dlatego, że historyczny naród polski, taki jaki tam się ukształtował historycznie, od 1944 roku został zmuszony do dzielenia terytorium państwowego z polskojęzyczną wspólnotą rozbójniczą, która tylko dlatego jest polskojęzyczna, że nie zna żadnych języków obcych i mówi językiem polskim, ale poza tym nie ma już nic wspólnego. To jest wspólnota rozbójnicza, która gotowa jest wysługiwać się każdemu, kto jej obieca możliwość dalszego pasożytowania na historycznym narodzie polskim. I ta wspólnota rozbójnicza już raz wystąpiła zbrojnie przeciwko niepodległościowym aspiracjom tego historycznego narodu polskiego. Mówię o stanie wojennym w 1981 roku. I gotowa jest na powtórkę w każdej chwili. I tu żadne takie umizgi niczego nie zmienią. Żadne te umizgi niczego nie zmienią. To jest oczywiście sytuacja bardzo poważna, żeby nie powiedzieć tragiczna. No ale bywają takie sytuacje. Proszę bardzo.